Proszę Państwa, jesteśmy w trakcie prezentowania naszych pięknych prezentów.
Ej, przeszkadzamy wam.
<laughs> Który profesor pierdzi do trąbki na wykładzie?
Kochani, witamy was w odcinku o piątej. Jest dyntka! Jest dyntka!
Jesteśmy w trakcie prezentowania naszych pięknych prezentacji. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to koniecznie musicie zobaczyć, co się odwaliło, bo panowie tutaj zrobili niezłe show.
Geniusz.
I my też zresztą. Ale kontynuujmy dalej.
Tak.
To jest wosk do golenia.
To nie jest biała czekolada, a wygląda jak biała czekolada, zafarbowana na różowo, truskawkowo.
Truskaweczka.
Of course, to się roztapia w specjalnym ciepłym zbiorniku. Jak się to ciągnie, to po prostu wygląda jak fondue, ale przyznajcie, że taka nieroztopiona forma, mam ochotę to poczuć i wypluć.
Fundi!
Nawet nie muszę tego połykać, po prostu chcę to chwilę poczuć.
Ja bym mógł.
Oh wow. Proszę Państwa, gumki do ścierania z owockami, które mają przeźroczystą formę.
Galar?
Tak, nie dość, że możecie zobaczyć, co jest w środku, to jeszcze tutaj w niektórych momentach mają piękne prześwity, które chcecie zatopić swoje zęby. Ale najgorsze co było, to to, że ktoś jak już zaczął ją ścierać, to ona traciła swoją magię.
Mój świat to Steve Jobs na prezentacji Apple'a, więc jestem najarana na to totalnie.
Oprzyj się.
Lecimy kolejny slajd, Bartek. Bardzo chcę pokazać rzeczy, które chcę zjeść.
Dobra, czas na kolejny slajd, proszę Państwa.
O!
Przeźroczyste mydło!
I nikt nawet nie
Ej, nigdy tego nie widziałem takiego.
To żyłeś na innej planecie. To jest galaretka.
Wgryzasz się, zostaje oczywiście wzór po twoich zębach.
Idealny.
To, proszę Państwa, to każdy chce spróbować tego smaku.
Tego przezroczystego najbardziej.
Tak, od tego szczególnie. I tego.
To proszę kolejny slajd.
Yes! Kapsułki do prania Tide Pods! No.
Chcę wam kiedy coś powiedzieć? Zrobiłem to kiedyś i ugryzłem.
Jak się czujesz?
Dobra, jest to...
Zarąbiście.
Pierwsze...
Pierdziałem bąblami.
Jest to, proszę Państwa, bardzo niebezpieczne, nie róbcie tego w domu. Każdy ma ochotę to zrobić. Osoby, które to spróbowały...
Nie żyją.
Dajcie znać w komentarzach.
Następny slajd.
Orbis!
Orbit.
To jest...
Chemia.
Z czego to jest zrobione? To jest z silikonu jakiegoś.
Nie mam pojęcia, z czego to jest zrobione, ale mam ochotę tak kilka sobie wsadzić do buzi i połknąć.
To by było, proszę Państwa, bardzo, bardzo świeże, mokruśkie.
Mokre. Galaretki różnych smaków.
Ta byłaby w smaku aloesowy!
Wiśniowa.
Tak jest! Ta też byłaby intensywna, jakaś limonkowa.
A ta to jakieś...
A ja wiecie co? To jest jeden z tych produktów, który podobnie jak wosk do topienia, jego bardziej wsadziłbym w nos na przykład.
Nie.
Mam ochotę zrobić pu i naraz strzelić dwóch rur.
Ale Play-Doh! Proszę Państwa,
I to nie tak, że umieściliśmy to bez powodu. My to jedliśmy.
nie jedźcie tego. Jest to okropne, jest to słone, ale jak to pachnie, to niesamowicie.
Karpetą taką trochę, ale...
Nie, what? Hania, psujesz. Pachnie to takim ciasteczkiem połączonym z magią.
Jakby...
Wąchaliście kiedyś?
Tak. Tak.
Zgadzacie się?
Tak.
Kochani, ja zawsze dzieliłam sobie na pół, połowę żarłam, połowę do opakowania. Dlatego następny slajd.
O, tak!
Truskawkowa pasta do zębów dla dzieci.
O!
Czysta, czerwona.
Nigdy takiej nie próbowałem.
Albo ogólne balonowej.
<laughs> Ja umiem chodzić.
Kupię ci stary specjalnie, żebyś mógł spróbować.
Karol, ty wyglądasz jak osoba, która by myła Elmexem.
<laughs>
Pomarańczowym. Myłeś Elmexem pomarańczowym?
Nie.
<laughs>
Najlepsze w tej rzeczy jest to, że jak ją zjesz, to nic ci się nie stanie, bo to jest pasta dla dzieci. Dzieci to żrą. Można to jeść.
Fajne.
Dobra, lecimy dalej.
O!
O Jezu, to w ogóle jest flashback z dzieciństwa.
To są kule do kąpieli.
Są to, proszę państwa, takie coś, co się wrzuca do kąpieli.
Ej, nigdy takiej nie miałem.
Ja też nie, też nie.
Mordo! To jest mistrzostwo świata!
Karol, gdzie jest twoje dzieciństwo?
Tylko to wrzucasz do wody w wannie, to jest premium zabawka w wannie. O, mowa o próbowaniu tego. Gryziesz, fajnie ci to rozpływa się, wybucha, wypływa do buzi.
Rozpływa się.
Super.
Okej, ale delfinek top, nie? Delfinek najlepszy.
Delfiny!
Ostatni!
Piłki kauczukowe!
Ale tylko przezroczyste. I muszę się przyznać do tego, że kiedyś wzięłam od Bartka kulkę, umyłam ją sobie i chwilkę pogryzłam. Ale wyplułam. Wyplułam, nie zjadłam jej.
A to było tutaj w domu?
Tak.
Bawiliśmy się piłką tą kauczukową gdzieś tam w galerii, odbijała się po chodnikach i w ogóle. Po czym wróciliśmy do domu i Nati wzięła ją do buzi. Nie umyła jej, dodatkowe smaki.
I to żyje, można jeść piłki kauczukowe.
Takie nowe doznania z smaku.
I konsystencją, bo piszczy w zębach, ale w taki przyjemny sposób
Sól.
Tak, o!
i wibruje.
Oj, oj. Dobra, lecimy dalej.
To był chyba ostatni slajd? A nie, no jeszcze pianki do włosów kolorowe. Masz ochotę na któryś po prostu. Dobra, czy to już był ostatni?
Tak.
O nie, no jeszcze pianka montażowa.
Nie, pianka montażowa.
Ej, te owłosione ręce mnie nie przekonują.
No fest.
Czekaj, ja zasłonię. Pianka montażowa.
Pianka montażowa. Powiększa ci się w buzi, jest pełna pęcherzyków powietrza.
Ale ona jest taka waniliowa chyba, nie?
Waniliowa. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, koniec prezentacji.
Yeah!
Bardzo dobra prezentacja.
Mega ciekawa prezentacja, serio! Nigdy nie myślałem o rzeczach, których się nie je, aby się chciało zjeść.
Nie wiemy.
Wasze prezentacje były mega śmieszne i mega zabawne. Nasza prezentacja będzie bardziej na poważnie w sumie, bo przypomnimy wam, jak wyglądał nasz rok razem.
Dobra, ogólnie podsumujemy miesiące. Zaczynamy od pierwszego. Listopad. Z czym wam się kojarzy listopad?
Z opadającymi liściami.
Nie, z 20 listopada.
A.
Wprowadzka do domu, pierwsza szczera opinia.
Pokaż, bo zasłaniasz.
Spodziewam się czegoś lepszego.
Spodziewałem się czegoś lepszego.
O mój Boże!
Bartek Kubicki.
Dzień dobry.
Naprawdę powiedziałeś to?
Tak? Nie. Dobra.
Tutaj ważny bardzo moment, chrzest i
Tak.
Na kole.
nasz nowy ulubiony członek, czyli Świeży.
Członek.
Świeży.
Dziękuję bardzo.
Oraz w listopadzie miał miejsce przełomowy moment dla naszych żołądków i wszystkiego.
Dla Patryka.
Patryk wdupił 10 tysięcy kalorii. Tutaj mam problem.
Może to był powód jego dzisiejszych problemów z żołądkiem.
Tak. Miesiąc pierwszych razy. Pierwsza impreza w domu, pierwszy koncert i masno dance. Oprócz tego pierwszy prank.
Piękne.
Co to był za prank?
Dobra, dajemy pokój
Na moim pokoju.
Tak jest, ale...
Bartka.
Pojawił się w domu też pierwszy smerf oraz pierwsze kolorowe włosy.
Wygląda jak żabson.
I pierwsza wspólna nuta, pierwszy wspólny wyjazd do Zakopanego, gdzie wszyscy się rozchorowali. Dobra, mamy styczeń i tutaj...
Nie miałem żadnego zgonu!
Tak, ogólnie to był bardzo pamiętny miesiąc. Jak widzicie, tutaj mamy Patryka i jego odklejki na
Nie za dużo pamiętamy.
Nie miałem zgona!
imprezach. Wiem, widzowie, że wy to kochacie i tutaj to wszystko się zaczęło. Nie wiem, kto wpadł na ten genialny pomysł, to był mój najbardziej znienawidzony odcinek. W ogóle to nie był family friendly content ani nic, ale doszło do tego.
Ania!
Kasowe igrzyska, w których ja jadłam karmę dla psów i skończyło się to źle, także proszę bardzo, najgłupszy odcinek jaki był, byliśmy przebrani za greckich bogów.
Śmierci.
Jedliśmy karmę dla psów!
I jedliśmy karmę dla psów i też wtedy doszło do pierwszej zdrady w domu Genzie. Świeży uderzył w pupę Fausti.
Jest to na nagraniu.
Nie.
Klepnął po prostu.
Wika uderzyła Patryka w pupę.
Tak. I to jeszcze tak siarczyście, bo popatrzyłeś, zastanowiłeś się i zrobiłeś to.
Z pełną świadomością tego, co robisz.
Nie, zrobiłem to bez świadomości od razu.
Z zimną krwią.
Po uderzeniu od razu mi się ręka cofnęła i o,
Czerwone spodnie.
Ale
przepraszam.
Ale co jego, to jego.
pamiętam jak dziś to uczucie w głowie, że się zastanawiałam, co się właśnie stało.
Wikę czy Patryka?
Dobra. Potem był luty, słuchajcie. Kolejny fajny miesiąc. Po pierwsze, był to jeden z najbardziej emocjonalnych odcinków na naszym kanale.
Romantycznie.
Przyszedł do nas ziomek i wkręcał nas, że jesteśmy zahipnotyzowani.
Ej, ja byłam.
Ja też.
I co? I Bartek boisz się na takie rzeczy.
Nie.
Ej, ale Hania, chcę ci powiedzieć, że tutaj przełamała swój strach.
Tak.
Pierwsza randka Fausti i Bartka, proszę bardzo, tutaj ta dziara. Czy my to pamiętamy? Dziara na twarzy.
Pamiętamy. Pamiętamy.
Tutaj miłość kwitnie wokół nas. No i mamy tutaj moje też pierwsze urodziny, różowa imprezka,
O, pierwsze urodziny.
Roczek Wiktorii.
najlepsza. Tak, roczek Wiktorii.
Ja dalej jestem na tych urodzinach.
Lecimy dalej.
Next. Marzec.
Znowu żyganko jak coś, bo ogólnie tutaj cała ta prezentacja jest wokół mojego żyganka.
O!
O.
Ugotowani, tutaj się zaczęła nasza kultowa seria jako pierwsza.
Mamy też na ostatnim zdjęciu najgorszą inwestycję firmy Ekipa Management. Ja chcę tylko powiedzieć, że ja chciałem dmucharę, która działa.
Sami sobie ją wybraliście!
Nie, ja jej nie wybierałem.
Nie, daliśmy.
Ja chciałem spalinową, bo ta Bartek nie działała, prawda?
Bartek, tak. Wrzuciliśmy cytrynę do niej i się zepsuła.
Ale w domu za to pojawiły się pierwsze tortury, tak poza tym.
I nie wiem, czy pamiętacie sprawdzian. Kto pamięta, co tutaj jadła?
Kanapka.
Ja kanapka z łososiem, z rybą.
Dobrze, dobra, prawidłowa odpowiedź. I z czym jeszcze?
Gorsze.
Z białą czekoladą z
Z tymi takimi.
Szła.
Charlotte.
Tak.
Tak, z przeterminowaną czekoladą.
Mamy już kwiecień, w ogóle sobie myślicie, co? Przecież to było tak niedawno wcale, nie. Prank na Frizie. To się działo wtedy.
Tak, na frizie.
Oj. Tak. Bartuśka był w Nowym Jorku, nie wiemy po co to dodałyśmy, ale tak żebyście wiedzieli, że ten prank powstał właśnie wtedy.
A. Ej.
I bardzo byliśmy zawiedzieni, że na następny dzień już nie było tego auta
Tak.
A my naprawiliśmy go.
odklejonego.
Ściągał go o trzeciej w nocy.
Nie.
Tak.
Ej, nie, naprawdę, on potajemnie w nocy przyłapaliśmy go z
Rano.
Ja go przyłapałem.
Bartkiem, tak, że ściągał.
Ja też.
Maj.
O Boże, to mi przypomina o Izuni, którą mam na stopie.
A.
Tutaj był tatuaż, pierwsza poważna dziara.
Kto miał taki tatuaż?
Ja! I co?
Naprawdę?
Na torturach.
Tak, mordo.
Ty nie byłeś na tym odcinku.
Był!
Był.
Był oczywiście.
Właśnie to był odcinek pierwszy na kanale.
Koło tortury?
Tak, to było koło tortury.
Tak.
O.
Jak?
I moja pierwsza taka dziara.
Ja wygrałem wtedy, fajny był odcinek.
No. Oprócz tego były moje urodziny i
O, super!
Nie pamiętam nic.
Belgijka na rynku. Belgijka na rynku, której w ogóle nikt się nie spodziewał.
To był jeden z fajniejszych w ogóle urodzin.
I zobaczcie, Karol na rynku, wśród ludzi, krzyczący.
Tańczący.
Tak, Belgijkę i krzyczący 100 lat na cały rynek.
Ogólnie tutaj bym chciała przejść, bo tutaj była spina pomiędzy nami.
Zaginął.
Nie wiem, czy pamiętacie, była spina
Ja pamiętam.
Pamiętamy.
O ten stanik!
właśnie o ten...
Pamiętamy.
Obydwie myślałyśmy, że to jest nasz stanik. Fausti myśli, że to jest jej stanik, ja myślę, że to jest mój stanik. Mamy ten sam stanik.
Ale do dzisiaj go nie mamy.
Oho!
Czerwiec.
Tutaj statystyki zaczynają szybować.
Tak.
Jeden z najbardziej popularnych odcinków na naszym kanale, czyli kto ostatni wyjdzie z jacuzzi. Tutaj mamy ugrillowanych, czyli ugotowanie się zakończyli i rozpoczęliśmy nową serię.
Hel. O.
No i porwanie Bartka i urodziny na Helu.
Oj, najlepszy grill.
Of course.
Piękne urodzinki.
I wiecie co? Mamy już lipiec. A w lipcu najlepsze BFF tego miesiąca, czyli lipca.
O. Ikona.
Jas Queen War.
Ikona.
I to był też odcinek, który bardzo poszedł do góry, bo tutaj udawaliśmy, z jakim jakby serialu żyjemy przez cały dzień. Oprócz tego były pierwsze ciekawe doznania Patryka. Kto pamięta, co się wtedy działo?
Zostałem spenetrowany.
Dziwna rzecz z krzesła.
Oprócz tego świeży dostał rośliny.
Ej, to było to.
Ej, a moich urodzin nie ma nagle?
Urodziny.
Wydarzenie miesiąca, dostał roślinę.
Sierpień, zima w lecie.
Perfekcyjny odcinek, gratulacje Bartek pomysłu.
Dziękuję. O, piękne wykonanie, dziękuję.
Było świetnie.
Urodziny Patryka, urodziny Hani.
Oczywiście, tak, one wleciały wtedy na kanał.
Pierwsza wygrana Fausti.
Tak,
W sierpniu.
wrzesień.
Wrzesień. Mamy tutaj chłopaków, którzy pięknie zapieprzali na bieżniach i pokazali super formę.
Aha. Super odcinek, bardzo fajny.
Tutaj, oczywiście tutaj była najlepsza prowadząca, chcę wam przypomnieć. Ja byłam tą prowadzącą.
Oprócz tego wrzesień był ważnym miesiącem, bo wypuściłyśmy swoje pierwsze kosmetyki.
O lala. O la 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 la.
I tutaj chłopaki pokazali, jakie mają wielkie
Polizali jaja, przeczytałem.
I ja...
jaja.
Chorowałem przez tydzień później.
Wrzesień ogólnie był miesiącem chłopaków. Mimo że wypuściłyśmy kosmetyki.
Nie chodzę po tym.
I październik!
O, szaleństwo.
Ogólnie jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to ja mam męża i jest to facet.
Ale byłem młody, miałem zielone włosy wtedy.
I ogólnie najważniejsza osoba się spóźniła na ten ślub.
Ja chciałem też przypomnieć o bardzo ważnym wydarzeniu w tym pranku, czyli pokazanie pierwsze bardzo ważnego koncertu
Tak. Zespołu.
Zespołu Jazzy.
zespołu Genzie.
Tak, właśnie o to chodziło nam w prezentacji, że patrzycie na obrazek i wy sami już sobie dopowiadacie.
Tak.
I oczywiście w październiku mieliśmy też nasze pierwsze wspólne wakacje. Kochani, to tyle, bo listopad nadal się kręci, dużo się tutaj działo i dziękuję wam.
Kochani!
Fajne!
Oczywiście, kochani, możecie pisać w komentarzach, która prezentacja podobała wam się najbardziej, które może rzeczy z prezentacji wam się podobały najbardziej, a my lecimy z kolejnym odcinkiem.
Ej. Nie mogę.
Proszę Państwa, będzie to odcinek basenowy i chciałem zwrócić uwagę, że mam zielone spodenki, ale nie mamy takiego obowiązku, ustaliliśmy, że...
Nagle nie mamy, jak ja przegrałem challenge, bo nie mogłem zmienić gaci, to był.
Co?
Co? Specjalnie wziąłem różowe gacie, nie kąpielówki, ale będą różowe. Więc mam nadzieję, że to docenicie.
Okej, kochani, teraz mamy, jak widzicie, basenowy odcinek z tabliczkami i będziemy tutaj testować genzie. My niestety nie możemy, mamy tatuaże nowe. Ja na stopie tutaj Bartek ma wiarkę genzie i lecimy z pierwszym mocnym pytaniem. Kochani, ale kto najbardziej wkurzył cały rok?
Zimno mi, zimno.
I kochani, zasada, żeby było jeszcze bardziej spicy, wybieramy tylko jedną osobę, nie wybieramy dwóch, na przykład na przyjaciela najlepszego.
Nie.
Tylko cały czas jedną osobę.
Ciężkie to pytanie, bo mnie wszyscy wkurzali.
3, 4.
I'm sorry, Fausti.
O, dałem też Wikę! Dałem Wikę, bo Wika, ja najwięcej spędzam z Wiku czasu i najbardziej się kłócimy.
O! Ale nie.
I mamy czasem związkowe sprawy, dlatego dałem Wikę.
Fausti.
A ty czemu mnie dałeś?
Ja dałem Patryka ostatnio, przez to, że trzeba powtarzać 50 razy, żebyś coś zrobił.
No przez cały rok miało być, czyli powiedz, że źle usłyszałeś pytanie.
No.
Dobra, kochani, lecimy dalej.
Powiedział.
Kto miał najwięcej odklejek przez całe daily? To interpretujecie, to wszelaki.
Wszelkie, wszelaki. Wszelaki.
Ja powiem, że mało u nas było odklejek, ale mi się w sumie jedna przypomina.
Ciężkie, strasznie Wika, strasznie ciężkie.
Tak, powinieneś przemyśleć tę odpowiedź.
Ty, a ty co tu robisz?
Ja jestem współprowadzący, pomagam Wice.
To na język migowy.
Dobra, raz, dwa, trzy, obracamy.
Czemu dałaś mnie? Ja dałem Hanię, Hania wiesz, która sytuacja.
Ja wiem, która sytuacja, ale przeprosiłam za nią dosłownie w tej samej sekundzie.
Wiem, ale no to była taka odklejka i to w sumie jedyna rzecz, którą pamiętam.
O kurde, faktycznie!
Źle się wtedy czułam z tym, że tak na mnie napadliście też, więc dla mnie Bartek często masz takie odpały, a 500 zł, jak zgadniesz, kim się inspirowałem. I dla mnie to było takie 500 zł, my czasami takich nie mamy wygranych na odcinkach.
To jest content. Chcę dać dla widza, bo wiem, że to
Fausti.
No ej, przepraszam Patryk, zapomniałam o tej sytuacji, dałabym...
zwróci się.
Ale czemu dałaś mnie?
No, nie, poczekaj, dałabym też Hanie teraz.
Ale czemu mnie dałaś?
No dałam ci, bo w pozytywnym wydźwięku odklejek, że masz najczęściej jakieś takie dziwne akcje na filmach czasami.
Że cię odkleja nagle, jesteś crazy.
No, no.
Dobra, nie trzęś.
Dobra, no to wpadam do wody. Alelelele. Dobra. <laughs> Dalej, lecimy. Kolejne pytanko. Kto był największym zaskoczeniem? Myśleliście, że charakter będzie inny przy pierwszym spotkaniu?
3, 4.
Uuu.
Ja, proszę państwa, wybrałem Wikę z tego względu, że jak ją zobaczyłem pierwszy raz, to myślałem, że będzie taka fifierafa, proszę mi tutaj nie tego, a jest taką wyluzowaną siostrą, z którą można się pobić, powyzywać czasami i pogadać fajnie.
Tak. Ja tak samo jeszcze dodałabym, że myślałam, że jesteś takim basic bitch, a nie jesteś.
O, jaki komplement fajny.
Basic bitch.
Bitch.
To dla mnie mega zaskoczenie był świeży, bo miałam coś takiego, że nie do końca wiedziałam, czego się spodziewać i nie wiedziałam, jak się odnajdziesz w tym wszystkim, a bardzo pozytywnie mnie zaskoczyłeś.
O! Bardzo dziękuję.
Jesteś
Ja dałem Hanie po twoje 5 minut. Nie muszę mówić więcej.
Ja gdybym Hani nie znał, to też bym wybrał Hanię.
No. 4 pytania czy 3? Jeszcze nikt nie wpadł.
Ja...
Dobra, kolejne pytanko, moi mili. To miewa najczęściej brudne myśli.
Tutaj jako dam jedną.
3, 4.
Wika, oczywiście, że Wika.
Co?
Oh yeah.
Bartek Kubicki.
Bartek!
Cimcia Ramcia tutaj.
Ej, oni dlatego nie biorą udziału, bo cały czas by wpadali.
Serio? Nie, przecież Wika to jest taki zboczu.
Ja się z tym zgodzę.
No tak, ale Bartek jakby cały czas, codziennie.
Bartek co chwilę rzuca jakimś żartem, który nie może wejść na film.
Ej, dobrzy jesteśmy jak na razie.
Dobrze, dobrze.
Wyglądają jak policja.
Wika, paluszka zamoczyć musisz.
Dobra, kto jest ulubieńcem?
Halo, no paluszka.
O, ktoś pada teraz.
Od razu!
To jest to?
Okej, to jest ulubieńcem Ali.
Ali?
Uuu, Ali.
Ali. I Ala tutaj musi się wypowiedzieć, kto jest jej ulubieńcem.
Ciężko. Dobra, no to jak miała, to mam.
Okej.
Ale to nie jest tak, że 100% wszystkie was.
Tak.
3, 2, 1.
Ja...
Nie! Nie!
O, go nie ogląd mnie! Ale jesteś mendo!
O, ale jesteś menda!
Ale jesteś mendo!
Prawie przywaliłem w ścianę, musiałem się obrócić w powietrzu.
Boże, jak mi zimno jest!
Tak.
Nie chla!
Ala, jaka jest odpowiedź?
No, myślę, że jeżeli miałabym wybrać, to wybrałabym Wikę.
Tak? Ja pomyślałam, że Patryk, bo byczek.
Ale Patryk...
Ryczek!
Nie, nie można tak o was mówić.
Zimno! Zimno!
Kto jest najbardziej kochany?
Kochany? Tak.
Tak.
Dobra, szybko, zimno! Miał być ręcznik, jak ktoś wpadnie do basenu, halo, gdzie jest ręcznik?
Ej, dawajcie ten ręcznik!
Ej, mi dał!
Ej!
Prawie byłem już w wodzie, stary.
Ale chciałem zerwać. Ja chcę tylko powiedzieć, zanim wyjdziemy, schowałem gdzieś kartkę w salonie. Jak ktoś ją znajdzie i zrobi to, co jest napisane, wygrywa 100 zł. Więc po tym odcinku pamiętajcie o tym.
Od razu idziemy szukać kartki do salonu.
Dobra, jakie było pytanie jeszcze raz? Kto jest najbardziej kochany?
Kochany. Dobra, 3, 4.
Pokaż!
Nie! Mogą jakąś inną karę mieć.
Kto najczęściej opróżnia zmywarkę?
Ej, serio?
3, 4.
Fausti.
O, jednogłośna opinia.
Poczekaj, poczekaj! Tak delikatnie wpadł.
O Jezu, boję się!
O, i tak się wpada do wody, Patryk, ucz się!
Ej, dobra, w środku jest ciepło!
Jest, ale nie jak wyjdzie.
Uwaga, kolejne. Kto ma największy zakłada?
O Boże!
Żartuję, żartuję.
No nie!
To był żart, to był żart.
Czy...
Kto ominął najwięcej odcinków podczas daily?
Uuu.
3, 4.
Mi się wydaje, że...
A zaraz coś powiem, ale poda.
To ogólnie to byłem ja, ale wiedziałem, że ktoś da Fausti, żeby być bezpieczny, dałem Fausti.
Ostatnio policzyłam z ciekawości. Stwierdziłam, że opuściłam tylko 3 odcinki w trakcie daily przez to, że pojechałam do Warszawy, a ogólnie jakby...
Serio? To my już nawet więcej opuściliśmy niż ty.
Nie, to Patryk więcej opuścił nawet.
Ja dużo opuściłem, no.
Patryk jak nagrywał na swój kanał w ogóle i nie opuściłam tak dużo, a też myślałam tak, kurde, ale nie.
Racja.
Ja chciałem powiedzieć, że albo Patryk, albo Wika, coś takiego.
Przechodzimy dalej.
Ale nie, ja ogólnie to jestem ja, ale dałem Fausti, żeby nie wpaść, po prostu tak.
W takim razie to nas prowadza do kolejnego pytania, może delikatnie kontrowersyjnego, może nie. Kogo impreza była najlepsza? Urodzinowa oczywiście.
O, chłopiec, teraz pytanie, czy ta, którą pamiętam, czy nie pamiętam.
Każdy da swoje mięso.
Wystarczy spytać gości, którzy byli na imprezach.
Wiesz, że właśnie wpadłeś później, jak cię
A, nie, jednak nie!
3, 4.
Wydaje mi się, że impreza Fausti była naprawdę mocna.
Ja Tą imprezę.
Nagraj Maćka reakcję.
Ja dałem imprezę Faust, bo była tak dobra, że jej nie pamiętam.
Ogólnie Bartka impreza top, ale jakoś Faust impreza była taka odklejona zupełnie.
Jedyna jakby nie w domu. Prawie spadłem z dachu.
Na moich urodzinach była totalna dzicz. Ja cię ratowałam, no.
Dobra, kolejne pytanie. Kto chciałby robić daily przez kolejny rok?
Jeśli ty jesteś suchy?
Nie, przepraszam, jestem fest mokry, bo Patryk skoczył i mi oklapał jeszcze perfidnie.
Ale nie.
3, 4.
Dobra.
Też dałem siebie, bo mam zrytą psychę.
Jesteś zryty ogólnie.
Nie chlap! Patryk.
Enu. Ulala, ulala, la la la.
O la la, ala my.
Zostaw go, Bartek, Jesus!
Jest nie?
Patryk.
Straciłem balans. Patryk.
Pytanko tutaj od Bartka, dosyć kontrowersyjne.
Tak. Tak. Kto ma najwięcej hajsu na koncie?
Teraz czy ogólnie czy zarobi?
Teraz.
Teraz tutaj.
Dobra, 3, 4.
Ga.
Nie no, ja siebie, bo ja długo działałem w internecie.
Ja Ja właśnie chciałem powiedzieć, że albo Patryk, albo Hania, bo Hania ma najwięcej tych, ale Wika...
Ale ostatnio dokonałam grubego zakupu, który już niedługo zobaczycie, więc myślę, że aktualnie Wiczka jednak.
Mi się wydaje.
Bo Patryk inwestujesz, a na koncie myślę, że Wika ma.
W ostatnim odcinku finału Karol odpowie na bardzo ważne pytanie, czyli kto jest jego ulubieńcem, a tymczasem wy odpowiedzcie na to samo pytanie. I to już jest ostatnie pytanie dzisiaj.
Czy to jest pytanie?
Dobra, to co? 3, 4.
O, jednogłośna decyzja.
No i czuję... I zanim wpadnę, chciałabym powiedzieć, że już dzisiaj odpowiadałam raz na to pytanie i powiedziałam, że źle się z tym czuję, dlatego, bo wiem, że Karol daje mi niesamowicie duże wsparcie i docenia jakby mnie i chciałabym, żeby jakby wszyscy mieli takie giga wsparcie od niego. Wpadam.
Co to będzie robił?
Szukamy stówy!
Ej, ej!
Ej!
Nie? Stówę po prostu chyba leży.
Po prostu leży stuwa luz.
Nie, niebieska kartka! Dobra, znalazłem Esa! Od razu!
Ej, to nie było tak głośno!
Co?
Jeszcze raz! Dobra.
Dom wariatów, dziękujemy bardzo.
Zaraz ci przyniosę, Świeży wygrywa stóweczkę. A weź jeszcze raz ostatni.
Nie, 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 nie.
Co?
Dobra, dobra, coś tam załaskotało.
Przy wszystkich mamy 5:55! Przepraszam, wszystkiego plułem. Czyli zaraz odpalamy przedostatni odcinek.
Bardzo fajny odcinek.
Ej, ja mam dwa prezenty! To jest nieważne, mam dwa prezenty, bo jeszcze nie otwierałem. Ale to otworzę obydwa w następnym odcinku, więc oglądajcie, widzimy się o 6:00.